Moi drodzy, zrobił to. Aleksander Zniszczoł na podium konkursu Pucharu Świata w Lahti i tego podsumowania w ogóle miało nie być. Ja nie jestem w tej chwili u siebie, nie mam statywu, nie mam mikrofonu. E, Tutaj dźwięk nagrywam na telefon, no ale z takiej okazji, no to film po prostu pojawić się musi. Jak zwykle zaczniemy sobie od omówienia czołówki. Tak jak ostatnio odbyły się aż trzy konkursy, na pierwszy ogień piątkowy konkurs indywidualny. Odbył się on w zamian za odwołany Szczyrk i ten, o którym już chyba ostatnio zdążyliśmy trochę zapomnieć, Lovro Kos z drugim zwycięstwem w karierze. Słoweniec może na co dzień nie przejął tej takiej pełnoprawnej roli e, słoweńskiego lidera pod nieobecność Anže Laniška, no ale co jakiś czas notuje taki wyskok, kiedy o sobie przypomina. Tak było w Lake Placid i tak było w Lahti, a przynajmniej w tych piątkowych zmaganiach. Dalej klasycznie, kolejno Wellinger i Kobayashi i tutaj chyba tak naprawdę nie ma co się specjalnie rozwodzić. Niezły był to konkurs dla Norwegów, bo czwarte miejsce zajął prowadzący na półmetku Marius Lindvik, no, który teoretycznie jest w tej ścisłej czołówce klasyfikacji generalnej, ale w mojej opinii to miejsce w ogóle nie oddaje jego aktualnej formy. No bo tak naprawdę ja bym powiedział, że to jest dla niego dalej taki przeciętny sezon, a przynajmniej jak na jego możliwości, które pokazywał chociażby w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim. No ale tu mam wrażenie, że serio zaczyna przypominać tego starego, dobrego Mariusa. Szósty był też Forfang, dziewiąty Sundal, natomiast pomiędzy nimi na ósmej pozycji Aleksander Zniszczoł, ale o nim sobie pomówimy troszeczkę później. Wyróżniłbym też dziesiątego Embachera, siedemnastego Franca, osiemnastego Kytosaho. Kolejne punkty dołożyli także wracający, przynajmniej mam taką nadzieję, na stałe do tej norweskiej kadry Robert Johansson i niezwykle stabilny w ostatnich tygodniach Erik Belshaw. Spytacie, co z Kraftem, bo o nim nie wspomniałem. No i ten oddał skok bardzo zbliżony do tego z Trondheim z dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to bodajże uszkodziło się wiązanie, tylko tym razem to nie sprzęt zawiódł, a po prostu podmuch wiatru, najprawdopodobniej w połączeniu z jakimś technicznym błędem, i skończył dopiero na czterdziestej dziewiątej pozycji, także najgorszy konkurs Krafta od naprawdę, naprawdę dawna. Można powiedzieć, że kolejna wpadka, bo on już takowe, e, takich kilka w tym sezonie miewał. No tym samym walka o kryształową kulę, e, która wydawało się, że zmierza w jednym konkretnym kierunku, może być jeszcze naprawdę ciekawa, no bo teraz będziemy mieli ten taki mały maraton. Co prawda wydaje się, że loty powinny premiować Stefana, no ale jeśli rzeczywiście paliwo się kończy, to może być jeszcze różnie. W sobotę mieliśmy drużynówkę, a ta była całkiem przyjemna. Mam wrażenie, że im mniej pojawia się tych konkursów drużynowych w kalendarzu, tym bardziej je doceniamy, a przynajmniej ja tak mam, no w sumie może niekoniecznie przypisuję wam swoje odczucia. Swoją wysoką dyspozycję potwierdzili teoretycznie będący w kryzysie, skonfliktowani z Aleksandrem Szteklem Norwegowie. Tam absolutnie każdy pokazał więcej niż mogliśmy się spodziewać. Lindvik uzyskał drugą najwyższą notę, czwartą Forfang, który w drugiej serii przyłożył aż sto trzydzieści pięć i pół metra, jak na rekordzistę skoczni przystało, piątą Sundal, a jak kolegom tak dobrze poszło, no to i Granerud, który też ostatnio nie wygląda dobrze, postanowił się spiąć i on uzyskał siódmą najlepszą notę. Tutaj gdzieś w tle zapewne widzicie tabelki z dokładnymi odległościami, ja już nie będę ich tutaj podawał. Tuż za Norwegami Austriacy. To zawdzięczają przede wszystkim Herlowi, który rozskakał się tutaj niesamowicie w sobotę sto trzydzieści jeden i sto trzydzieści cztery metry, więc Dwa skoki za rozmiar skoczni. To mu dało najwyższą notę w tej nieoficjalnej, indywidualnej klasyfikacji. Embacher i Tschofenig zrobili swoje, a Stefan Kraft powiedziałbym, że spisał się znowu, tym razem bez żadnej loterii, odrobinę poniżej oczekiwań. Pudło uzupełnili Niemcy. Tutaj stabilnie. Fajne skoki oddali Wellinger i Paszke, Laje i Raimund, no powiedzmy, że spisali się poprawnie, nie zepsuli kolegom zabawy, mimo że Stefan Laje czasami lubił to robić. Polska na miejscu czwartym. Tak jak powiedziałem, że Austriacy swoją wygraną zawdzięczają przede wszystkim Herlowi, tak my, ten mimo wszystko, jak na standardy tego sezonu mały sukces, zawdzięczamy Olkowi, chociaż Kamil spisał się przyzwoicie, Piotr też, zwłaszcza pierwszy skok miał naprawdę fajny. Gorzej sprawy się mają w przypadku Macieja Kota, on akurat uzyskał jedną z niższych not, no i w tym pierwszym skoku rozbujało go okropnie, przez co też wylądował blisko. Na wyróżnienie zasługują Finowie, szóste miejsce przed własną publicznością z naprawdę niewielką stratą do Japończyków, bardzo pozytywna sprawa, no i co warto podkreślić, pokonali sobie Słoweńców, którzy skakali dramatycznie, taki Lowrokos ani razu nie przekroczył sto dziesiątego metra. Tak naprawdę jedynie Peter Prevc się wybronił. A jak przy Prevcu jesteśmy, to możemy tak płynnie przejść sobie do niedzieli. Niedzieli pięknej i niedzieli, którą zapamiętam na długo. Wygrał Jan Hörl, który wydawałoby się, że też złapał drobną zadyszkę, no ale być może udało mu się odpowiednio zregenerować, albo po prostu znaleźć i wyeliminować te elementy, które powstrzymywały go przed oddawaniem takich skoków, jakie oglądaliśmy chociażby w turnieju czterech skoczni, gdzie pamiętamy, że był bliski zdobycia takiego szlema z serii próbnych. On tam wygrał trzy na cztery, tylko w Bischofshofen mu się ta sztuka nie udała. W konkursach także radził sobie znakomicie. Zwieńczył ten weekend najdłuższym skokiem dnia, sto trzydzieści cztery i pół metra. W ogóle sporo takich bomb widzieliśmy w trakcie tego weekendu. Drugi Peter Prevc znowu, i to jest potwierdzenie, że w Oberstdorfie nie tylko odezwał się ten gen lotnika, ale że Peter naprawdę jest teraz w znakomitej formie, najlepszej od dobrych kilku lat. No w pięknym stylu zwieńcza tę swoją karierę. Trzeci natomiast był wielki Aleksander Zniszczoł. Oczywiście tak dłużej rozgadam się na jego temat w segmencie poświęconym Polakom, no ale piękna historia. Wytrzymał to doświadczenie znajdowania się w top trzy po pierwszej serii wreszcie zaprocentowało. Tuż za podium Forfang, dalej Ryoyu Kobayashi, który atakował z drugiej dziesiątki, ale jak to on, przynajmniej jedną petardę musiał odpalić, sto trzydzieści cztery metry w drugiej rundzie. Wellinger siódmy, Kraft ósmy, więc kolejne punkty w generalce odrobione. W tym momencie ta strata Japończyka wynosi sto dziewięćdziesiąt sześć punktów. Ten fragment pozwolę sobie poświęcić głównie jednemu zawodnikowi, bo tak naprawdę każdy z naszych oprócz Olka zaliczył występ, nie lubię używać tego słowa, ale powiedziałbym, że kompromitujący. Zero punktów. Kamil niezłe skoki oddawał jeszcze przynajmniej w kwalifikacjach, więc można powiedzieć, że te dobre skoki nadal są w jego zasięgu, chociaż oczywiście marne to pocieszenie, no my po tym Oberstdorfie liczyliśmy na więcej. No ale tutaj niestety chyba ostatecznie potwierdza się, że w jego przypadku musimy po prostu cieszyć się z takich pojedynczych wyskoków, bo one jak najbardziej mogą być. Ja nie uważam, że skoro tutaj mu nie poszło, to nie obejrzymy jeszcze takiego weekendu jak w Oberstdorfie, czy, czy nawet lepszego, no ale osiągnięcie tej stabilizacji już od naprawdę dawna wydaje się w jego przypadku po prostu niemożliwe albo bardzo, bardzo trudne. Wąsek wrócił po przerwie i skacze dalej tak samo. Moim zdaniem to jest nasz największy przegrany całego sezonu. Oczywiście w skokach wszelkie zmiany potrafią następować Następować czy następywać, jakkolwiek to się mówi, bardzo dynamicznie. No ale ten sezon, tak samo jak w przypadku Habdasa, Juroszka czy Pilcha, no kompletnie stracony. Nie dołujmy się już i przejdźmy do Aleksandra. To jest taki sukces, który trzyma kilka dni. Ja to nagrywam już w sobotę, ale nadal bardzo się cieszę. No kurczę, Olek pełnoprawnie stał się zawodnikiem światowej czołówki. Zrobił to samo, co trzy lata temu Stękała, czy w dwa tysiące osiemnastym Hula. Jeśli chodzi oczywiście o to członkostwo umowne w czołówce, bo Hula niestety na podium nie stanął. A jak w ogóle wspomniałem o Stękale, to muszę przyznać, że to podium dość mocno przypominało mi właśnie drugie miejsce Andrzeja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dość podobny schemat. Znakomita pierwsza połowa sezonu, no w przypadku Olka nie pierwsza połowa, ale od Garmisch. Parę takich konkursów, które dały nadzieję na to, że wreszcie ujrzymy Polaka na pudle, no a później gdzieś tam to paliwo zdawało się odrobinę ulecieć. Już parę występów w drugiej czy tam trzeciej dziesiątce, no i w momencie, kiedy tak naprawdę nie mieliśmy już jakichś wielkich oczekiwań, przyszedł, przyszedł ten sukces. W przypadku Andrzeja drugie miejsce w Zakopanem, tutaj trzecia lokata w Lahti, chociaż oczywiście Olek na przestrzeni całego weekendu spisywał się po prostu rewelacyjnie. Teraz tylko mam jedno życzenie, niech on nie skończy jak Andrzej Stękała, bo tak jak my mamy wielki problem z wprowadzaniem nowych zawodników do czołówki, to jak już ta sztuka się powiodła, to kolejnym naszym problemem było utrzymanie ich w czołówce na dłuższy okres. No bo Andrzej, jak wiemy, po jednym sezonie całkowicie zjechał, jeszcze w dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa uciłał jakieś tam pojedyncze punkty, później już nawet nie było o tym mowy. To samo z Wolnym, czy teoretycznie w przypadku Maćka Kota i Stefana Huli, chociaż to już trochę inne przypadki, no bo Maciej mimo wszystko w tej szerokiej czołówce kilka lat spędził, a przypadek Huli można uzasadnić wiekiem, no bo to był mimo wszystko już znacznie bardziej wiekowy zawodnik. Ale zauważcie w ogóle, jak szybko to ewoluowało. Od serii konkursów zakończonych poza trzydziestką, przez regularne punktowanie w trzeciej czy drugiej dziesiątce, aż po podium, ale przede wszystkim podium, które nie było wcale sensacją. Noriaki Kasai, ja już nawet nie mam słów, bo ile razy można powtarzać to samo. Wielkie gratulacje, bez Nakamury, niepodważalny czwarty punkt japońskiej kadry. W niedzielę dwudziesta ósma lokata i po pierwszym skoku pokazał nawet ten gest radości, co nie zdarzało mu się często, nawet kiedy w tym dwa tysiące czternastym czy piętnastym roku seryjnie przeskakiwał skocznie świata. Dalej Lauro Kos, Stefan Embacher, Jan Herl, Peter Prevc, Pius Paschke, Forfang, Johansson, Belschau, Franz, Koudelka, Zografski, Nousiainen i niech będzie ten Lindvik, który w niedzielę wypadł już trochę gorzej, no ale całościowo i tak e, jeden z najlepszych weekendów w sezonie. Karl Geiger, cały polski skład z wyjątkiem Olka, Willumstad, który bawi się chyba w wolnego z zeszłej zimy, Kraft, Kajbek, który w piątek miał szansę stanąć na podium, no ale chyba psychicznie tego nie wytrzymał i ostatecznie skończyło się w drugiej dziesiątce, Domen Prevc, Insam i Peyer. Klasycznie, jak o kimś zapomniałem albo chcecie się podzielić swoimi propozycjami, no to ja chętnie wysłucham, sekcja komentarzy należy do Was. Ja natomiast Wam dziękuję za wysłuchanie, przepraszam za drobne niedociągnięcia techniczne, natomiast tak jak mówiłem, ten film jest nagrywany dość spontanicznie. No i do następnego.